Rok temu 6 czerwca obserwowaliśmy niezwykłe zjawisko tranzytu Wenus, czyli przejścia tej planety przez tarczę słoneczną. W dawnych czasach zjawisko to przy użyciu teleskopów i aparatu matematycznego służyło do w miarę dokładnego określenia odległości w naszym Układzie Słonecznym. Dla miłośników astronomii jednak to niezwykła okazja do wykonania niesamowitych ujęć planety zachodzącej na Słońce. W czerwcu najciekawszymi obiektami na niebie są oczywiście Saturn, którego znajdziemy pod Arkturem z konstelacji Wolarza. Widoczny jest całą noc nad południowym horyzontem, a tak wygląda przez teleskop. Ciekawym obiektem jest Antares, gwiazda z konstelacji Skorpiona. Wyróżnia się ona czerwonym kolorem, dostrzegalnym już przez lornetkę, a czasem nawet gołym okiem. Równie interesujący jest sam gwiazdozbiór Skorpiona i widoczna na lewo od niego nasza galaktyka, Droga Mleczna, a dokładnie jej centrum. Powyżej nad południowo-wschodnim horyzontem trójkąt letni, czyli Vega, Deneb i Altair z konstelacji Orła, Łabędzia oraz Lutni. Przez trójkąt letni przechodzi Droga Mleczna, z łatwością dostrzegalna z ciemnego miejsca. 10 czerwca po zachodzie słońca spójrzmy w kierunku zachodnim. Tam nisko nad horyzontem trzy jasne obiekty: Księżyc, Wenus i Merkury. Warto wziąć lornetkę i popatrzeć na te obiekty. Być może u Wenus dostrzeżemy jej fazę, zupełnie jak w przypadku naszego Księżyca. Księżyc widoczny będzie jako bardzo wąski sierp, a to okazja do obserwacji niezwykłej gry cieni kraterów na jego powierzchni.
12 czerwca to dzień maksymalnej elongacji Merkurego. Wtedy znajduje się on najdalej na niebie od naszej gwiazdy. Posłużmy się teleskopem, by spróbować dostrzec, podobnie jak w przypadku Wenus, jego fazę, choć w przypadku Merkurego już mniej efektowną. 21 czerwca to przesilenie letnie i zarazem początek astronomicznego lata. Słońce w południe świeci najwyżej, bo 60 stopni nad horyzontem. Dzień będzie najdłuższy, bo w południowych regionach Polski trwać będzie nawet 17 godzin. Noce niestety będą bardzo jasne ze względu na słońce, które znajduje się płytko pod horyzontem. Jest to jednak okazja do obserwacji obłoków srebrzystych, niezwykłych chmur znajdujących się wysoko nad ziemią i oświetlonych przez słońce. Dostrzeżemy je nad północnym horyzontem późną nocą. Niestety ich pochodzenie wciąż nie jest do końca znane. Istnieją teorie, że to para wodna osadzająca się wokół spalonych drobin meteorów lub też spaliny z silników rakietowych. 23 dnia czerwca nasz naturalny satelita będzie w pełni, a to okazja do obserwowania go w całej okazałości, na przykład przez teleskop.
Często patrząc w rozgwieżdżone niebo udaje się nam dostrzec świetlny punkt przesuwający się na tle gwiazd. Co to takiego? Jeśli nie mruga, to z pewnością nie samolot, ale sztuczny satelita. Największym sztucznym satelitą Ziemi jest Międzynarodowa Stacja Kosmiczna, którą z łatwością można obserwować. Żeby dowiedzieć się, kiedy stacja kosmiczna ISS będzie nad nami przelatywać, musimy wejść na popularną stronę heavensabove.com. Tam w górnej sekcji odnajdziemy konfigurację miejsca obserwacji. Możemy zaznaczyć miejsce na mapie, wybrać miejscowość z bazy albo też wpisać dokładne współrzędne z GPS. Po prawej mapa z aktualną pozycją stacji kosmicznej. W sekcji Satellites mamy prognozy przelotów stacji oraz innych większych satelitów. Wybieramy ISS, przechodzimy do strony z przelotami na kolejnych 10 dni. Po kolei mamy datę przelotu, jasność, gdzie zacznie się przelot i o której godzinie, na jakiej wysokości i na jakim azymucie. Podobnie miejsce, gdzie satelita będzie najwyżej na niebie i gdzie zakończy się przelot. Oczywiście musimy pamiętać o zaznaczeniu widocznych przelotów. Po kliknięciu na datę przelotu wyświetli nam się mapa, na której zobaczymy, jak przesuwa się stacja na tle gwiazd. Życzę dobrej pogody i do usłyszenia za miesiąc. Pozdrawiam.